Hej, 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 z tej strony Seses, witam was serdecznie w 36. odcinku naszej serii z gry Pathfinder Kingmaker, gdzie gramy jako Oswald Przeklęty oraz jego diabeł Merwat, z którym jest związany, oraz z całą resztą Ferajny. No i co, tak podsumowując ostatni odcinek, udało nam się rozwiązać zagadkę tajemniczej skrzyni, która została wyłowiona przez bandytów i okazała się tak naprawdę grobem jakiegoś cyklopa, który prawie zdziesiątkował mi drużynę.
In due time.
Właściwie zdziesiątkował ją, ale ledwo udało się go pokonać. Ale udało się. Stwierdziłem, że przerwę odcinek i zaczniemy jeszcze raz drugą część.
That is not far.
Ja tutaj słyszę, że za oknem latają jakieś samoloty. Kto wie, czy to nie są jakieś ćwiczenia antyterrorystyczne albo coś takiego. Ostatnio dużo tego jest. No i teraz tak, ja oczywiście odpocząłem w jaskini, ktoś mnie tam zaatakował, ale stwierdziłem, że nie będę tego nagrywał, bo nie ma po co. Ale została nam jeszcze wyspa do zwiedzenia. Jeszcze tu jest cały rejon, który powinniśmy przebadać, ale może zanim pójdę tam w górę, zamelduję tej Lice, bodajże tak ona miała na imię, ta Nixa, nimfa, że problem tajemniczej skrzyni, w tym przypadku sarkofagu, został już załatwiony.
As it should be.
Więc to jest pierwsza rzecz, którą chciałbym zrobić. Ja tutaj jej szukam, ale nie pamiętam, gdzie jest. Wydawało mi się, że jest gdzieś tu. A nie, będzie tutaj. Dobrze. I generalnie Knock Knock całkiem nieźle się sprawdza jako towarzysz. Bardzo mi się to podoba, że jest taki sprawny i silny i robi potężny damage.
In due time.
No ale takie było założenie tutaj. Posiadania takiego niecodziennego towarzysza w drużynie. Teraz tak, wracamy do Liki, a Lika mówi, że jesteśmy z powrotem i czy załatwiliśmy sprawę skrzyni. No i powiemy, że tak, że problem został rozwiązany, a w skrzyni był potwór, cyklop, ale jest już martwy. Ponownie. No i tutaj ta Nixa wyrzuca dłonie ku górze z radości i mówi, że udało nam się, a ona z kolei będzie musiała to powiedzieć swojej rodzinie tak szybko, jak to tylko możliwe. Jak tylko im o tym opowie, zrozumieją, że nie wszyscy obcy są źli. Tutaj pewnie mowa o nas. I przy okazji mówi, jeśli chodzi o cyklopy, to wątpię, żeby ktokolwiek z nas, i tutaj ma na myśli swoją pewnie rasę, właśnie Nix i Nimf i Nereid, dałaby sobie z nim radę. No nie wiem, wydaje mi się, że raczej dałyby sobie radę. On był jeden, a ich jest mnóstwo i doskonale sobie dają radę. Aczkolwiek to jest bardzo, w sumie ona dobrze mówi, że nie daliby mu rady, ponieważ cyklopy mają bardzo dużą odporność na wolę, a te ich wszystkie zaklęcia i ataki właściwie są na wolę, więc prawdopodobnie miałby ogromny problem go pokonać. No i tutaj jeszcze nam mówi, że zasłużyliśmy na nagrodę, a mnie to cieszy. Oczywiście nagrodę przyjmiemy.
I nagrodą jest trochę pieniążków, trochę doświadczenia, złoty pierścień i kilka kamieni szlachetnych. I tutaj mając na myśli kilka, mam na myśli dokładnie dwa, więc niezbyt dużo. Ja tutaj widzę, że po ostatnich tutaj potyczkach mamy dość poważne problemy, jeśli chodzi o statystyki, ale wydaje mi się, że raczej sobie damy radę. Ja się oczywiście zbufuję, wykorzystam ten czas. Zrobię co w mojej mocy, żeby być skoksanym. I ruszymy nam na resztę tej lokacji. Musimy ją dokończyć. Tutaj któryś z nich dostanie prawdziwe widzenie, żeby mógł trafiać niewidzialne istoty, to na pewno. Jeszcze tutaj może tą zjawiskową broń rzucimy na Noknoka. Tu jakieś wzmocnienia, jakieś tutaj błogosławieństwo. Tarcza wiary oczywiście pójdzie na Amiri.
No mistakes.
Merwatem zajmie się Oswald, który go tutaj wzmocni czym się da, jak popadnie i tak dalej. No, zapomniałem, że te czary troszeczkę trwają. Dobra, i tarczę jeszcze rzucę też na Amiri, żeby była jak najbardziej wzmocniona. Tutaj te korowe skóry komu się da. Już zapomniałem, jak ja dużo muszę się nabufować. Mi się wydaje, że ja w drugiej części gry, jak będę ją streamował albo nagrywał, to na pewno chyba się pokuszę o jakiegoś moda, który mi ułatwi buffowanie, bo powoli robi się to coraz, że tak powiem, gorsze, nieprzyjemne, męczące. O, może w ten sposób. No i tutaj Noknok też dostanie tarczę. Dam jeszcze tutaj Amiri troszeczkę więcej życia. I reszta się zgadza, raczej damy radę. Ja tutaj nie muszę jakoś mocno się nad tym denerwować.
I know what to do.
Jeszcze może tutaj jakieś przyspieszonko na dwie moje tutaj najbardziej tanki postacie.
This spell doesn't work like that.
Nie, tylko na niego mogę to rzucać. Dobrze, dobrze wiedzieć. No i ruszamy. Ruszamy dalej. Patrzymy, co tu jest do odkrycia. Jakie jeszcze skarby możemy odkryć. No na pewno dużo zwierząt. Dużo zwierząt spróbujmy. Krytyczne ataki oczywiście w ogromnych ilościach. Doskonale komponują się z całą resztą drużyny. Wychodzi to wspaniale. W ogóle muszę pomyśleć nad jakąś bronią dla Amiri. Ewentualnie tak nawet mogę się zastanowić nad tym, żeby Amiri została zastąpiona przez Noknoka na jakiś czas. O, jakaś ukryta tutaj znajdźka. Ja się zastanawiam, czy na nagraniu będzie słychać tutaj te samoloty, które mi tutaj latają cały czas. Mega mi to zastanawia. Dobra, stamtąd przyszliśmy, ale spróbuję wykonać ten test. Tutaj widzę jakieś zwłoki, które ominąłem.
Did it without breaking it.
I absolutnie się udało. Tutaj Noknok świetnie sobie poradził. Nie ma szans, żebyśmy nie przekroczyli tutaj tej rawani. To jest chyba wąwóz?
I did it. I did!
Szczelina. O, i mamy do czynienia z hydrą. Zobaczmy. Zobaczmy, czy sobie poradzimy z hydrą. A, i to nie tylko hydra, tylko też Nereida, która oczywiście przyzwie do pomocy jakiegoś żywiołaka wody potężnego. Ale ja tutaj już jestem już doświadczony, ja wiem, co robię.
Tylko się sprawdzę jedną rzecz. Nie, wszystko się tutaj zgadza. Ok, wszyscy są przyspieszeni, damy sobie radę. Żadne potwory nam nie straszne. Nam są straszne tylko i wyłącznie złe Nereidy. Generalnie wydawało mi się, że raczej będą po naszej stronie, ale ewidentnie nie są. Trochę szkoda. Dobra, czy ja mogę ją zaszarżować? Pewnie mogę, więc tak zrobię. Ale oczywiście jej nie trafię, więc trochę bez sensu. Teraz żałuję, że knock-knockiem.
Knock knock used to lighting enemies on fire first.
O, dobrze, wszedł atak zaskoczenia. Ja widzę, że jest ich trochę więcej. Jest ich trochę więcej, ale to nic, to nic, to jest do załatwienia. Spróbujemy porzucać trochę bomb, może w hydrę. Czy hydry są odporne na ogień? Absolutnie nie. Dwie bomby i po sprawie. Dobrze, że wybrałem tak dużo fitów, które są na te bomby, bo naprawdę to jest mega wzmocnienie. I się rzucę już ostatecznie na tą Nereidę. Jednak coś tam zabrakło, dobra. Czas na wściekłość. Rzucimy się na tą małą Niksę. Ale nie dość obrażeń. Coś mi brakuje obrażeń. Coś muszę się nad tym zastanowić. Jak to rozwiązać na później.
A calculated risk.
Oj, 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 się tam rzuciłem tym Oswaldem, a zaraz tutaj będą straszne rzeczy się działy. Dobra, spróbuję w takim razie wzmocnić Valerie, bo ona będzie następna w kolejce. I rozwalmy tą Niksę. Nie, Nereidę.
Let us strike as one!
Okej, obrażenia wchodzą. Żywiołak został wyeliminowany. Jeszcze tutaj Hydra dostała odrobinę atakiem. Gorzej z fascynacją Knock-Knocka. On ma niestety słabe te rzuty na wolę, więc trochę słabo. No ale tutaj kilka bomb i po sprawie. Coś muszę jeszcze wymyślić na Merwata, żeby on miał potężniejsze obrażenia jednak, bo tutaj jakieś wchodzą redukcje i to dość spore. No tak, na zimne żelazo. Mi by się przydało po prostu to zimne żelazo. Jakaś wersja zimnego żelaza, glewi i tak dalej. Aczkolwiek takich broni z zimnym żelazem, z tą właściwością nie ma dużo w tej grze. Jest ich raptem kilka, a w późniejszych etapach gry będzie naprawdę mega przydatne.
Follow my lead.
To jakieś tokeny driad bierzemy. Skorzystam z przyspieszenia, bo czemu by nie? Się rozglądam po okolicy, szukając oczywiście.
In due time.
Dobra, jeszcze zanim tam pójdę, bo tam wiem, co mnie czeka, to jeszcze sobie tutaj poradzimy z wilkami.
We will be victorious!
Najgorsze jest to, że Knock-Knock poszedł na pierwszy ogień, ale wydaje mi się, że ma już tak dużo z buffów klasy pancerza, że raczej przeżyje i mu się nic nie stanie. Zdążymy tutaj to wszystko wyeliminować.
Be generous to them, for I am not.
Okej, oskurujemy co się da.
That is not far.
I jeszcze tu się rozejrzymy, bo może ktoś tu się jeszcze czai. Ale raczej nie.
I'm positive I found something!
Natomiast zdecydowanie warto zwiedzać. Warto zwiedzać w tej grze. Ja coś też czuję, że tu coś może być. Pewien nie jestem, ale zawsze warto sprawdzić.
I believe I found something.
Oho, dokładnie, tak czułem. No, zazwyczaj strzelam, ale zazwyczaj jak to są takie miejsca, które wyglądają na w miarę takie do podejścia, to warto jednak tam się rozejrzeć. Nie wiem, która z moich postaci ma najlepszą percepcję, ale wygląda na to, że to jest jednak Knock Knock, który, kurczę, no nie powiem, po pierwsze jest goblinem w ogóle, to mnie jara. Jest chaotyczny, zły, co prawda no niezbyt pasuje tutaj do naszej drużyny, ale posiadanie go w drużynie jest czymś świeżym, jeśli chodzi o RPG. Ostatnio taką świeżością, jaką poczułem w RPG-ach, to było chyba w Neverwinter Nights Shadow, nie, nie Shadow of Amn, bo to był Baldur's Gate, tylko w tej pierwszej Hordy Podmroku. Nie, to nie były Hordy Podmroku. Ten pierwszy dodatek do Neverwinter Nights, jedynki.
Follow my lead.
You see?
Okej, dobra. Mamy tu jakieś kości, zobaczmy, co to jest. Coś ciężkiego, coś dużego tutaj chodziło. Jakieś wnętrzności ryb także są tutaj widoczne, ale nic nie możemy z tym zrobić. No okej, i mamy tego Ivara i to jest ten smoczy głos. Zobaczmy, co on ma nam do powiedzenia. Porozmawiajmy z nim i dowiedzmy się nieco więcej. Tam jest jakaś łódź w ogóle, nigdy jej wcześniej nie widziałem. No i przed nami jest wysoki, rudawy mężczyzna, ubrany tutaj w ubrania typowo myśliwskie i balansuje na krawędzi klifu. Jeden zły ruch i wpadłby prosto w otchłań, jakby tam w przepaść. No i co my możemy? Możemy powiedzieć, żeby się zatrzymał i zapytać się go, co robi. A Ivar mówi, że w sumie to nic. Wielu, wielu ludzi chciałoby uciszyć smoczy głos, on się nazywa smoczym głosem, a ja nie dam im tej przyjemności. Po czym obraca się w naszym kierunku i tutaj skina głową i mówi do nas wasza miłość, jakby, no nie, your grace. Dobra, zapytajmy się, czy jest chętny, aby nam powiedzieć, kim on tak naprawdę jest, albo w ogóle kim on jest, nie tak naprawdę, bo jeszcze tutaj nie będziemy w to wnikać. No ale tak, mówi, że rzeczywiście to byłoby niegrzeczne, gdyby się nie przedstawił i mówi, że nazywa się Ivar. No i przygląda nam się uważnie, ale nie wygląda na takiego, który miałby dobyć broni. Pewnie czuje się bardzo bezpiecznie. I mówi, że skoro już przebyliśmy wioskę, musieliśmy usłyszeć plotki krążące na jego temat. I kiedyś był zwykłym łowczym, A teraz obecnie utrzymuje porządek w tym regionie na zlecenie swojego pana, czyli Srebrnego Smoka. No dobra, zapytajmy go w takim razie jesteś tym smoczym głosem, tak? No a Ivar mówi, że tak go ludzie nazywają, po czym uśmiecha się znacząco. I mówi, że te ziemie są pod protekcją Srebrnego Smoka, a ja jestem jego najbardziej zaufanym sługą. Okej, dobra. Możemy powiedzieć, że no, nam nie zależy na tym, żeby z nim walczyć i nie zranimy ani jego, ani wioski, bo póki co wioska nam nic nie zrobiła. Nie oszukujmy się, kto wie, może to będą nasze przyszłe ziemie, więc nie chciałbym tutaj jakoś mocno ingerować. Ale zapytam go najpierw, czy mogę prosić o audiencję z tym smoczym panem. A Ivar się śmieje i mówi, że to jest strata czasu i że on nie może zostać kupiony przez złoto, przez tutaj jakieś niewieście sztuczki czy magię. Nawet gdybyśmy próbowali, do czego nas oczywiście zachęca, smok nie odezwie się do nikogo z wyjątkiem jego. Zapytajmy go w takim razie, czy wie, kim my jesteśmy. No, my wiemy, że on wie, kim my jesteśmy. No ale tak, i oczywiście wiedział też o naszym przybyciu. Także tutaj możemy powiedzieć, że nie ukrywamy naszej tożsamości, a tak naprawdę nic nie ukrywamy. A Ivar podnosi tutaj jedną brew i pyta się, a więc tak, no cóż, szczerość to cnota i do tego bardzo trudna do znalezienia w dzisiejszych czasach, a szczególnie jeśli mowa o królach, królowych i tych, którzy pragną rządzić innymi. O co chcesz mnie zapytać, baronie? Zapytam go, czy ten dom na południe należy do niego. On mówi, że tak i co z tego? I teraz tak, możemy powiedzieć, że znaleźliśmy jakieś papiery dookoła domu. I wygląda na to, że trochę go zdenerwowaliśmy, bo zacisnął mocniej pięść, ale po chwili szybko odzyskał kontrolę nad sobą. I mówi, że no cóż, powinien bardziej uważać na różnego rodzaju dokumenty i papiery, które <laughs> są w moim domu. Jednak jaka to różnica? Co by to zmieniło? Okej, dobra. Powiemy w takim razie, no nie możemy nic więcej z nim zrobić. Powiemy, że możemy go zaatakować, ale tak jak już mówiłem, ja tego nie chcę. Powiem, że porozmawiamy w takim razie w innym czasie. A on z kolei nas pyta, skąd jesteśmy tacy pewni, że inny czas nastanie. On nie zostanie tutaj długo. A przy okazji mówi, że jest jakieś stare powiedzenie. Leniwy wilk szybciej głoduje. Chyba, tak mi się wydaje, że tak by to ślamazarny wilk szybciej głoduje. No nie wiem, coś takiego by chyba było.
Okej, wydaje mi się, że to jest coś, jest jakby prorocze to, co on mówi, ale dobra, mniejsza o to. Albo dobra, możemy go zapytać jeszcze o jakieś kwestie? Nie, nie możemy. No to w takim razie to wszystko. Okej, dobra. Mamy jakiegoś questa z nim związanego, który prawdopodobnie w jakiś sposób zostanie niedługo rozwiązany.
That is not far.
No póki co widzimy, że on odchodzi. Już chyba nie jest zainteresowany. Zaraz tutaj powinien zniknąć w takim razie. Nie wiem, może się jeszcze rozejrzę po wiosce, popytam tam, kogo się da. I zobaczymy, czy czegoś się więcej dowiemy. Nie powiem, jestem trochę tego ciekaw. Właściwie wydaje mi się, że żeby dopełnić tutaj tego od poprzedniego odcinka, który był nazwany częścią pierwszą tutaj, ja nie będę jakoś mocno w to... Okej, dobra, mam jakąś nową opcję z Aizelem, z prostym człowiekiem, z którym ostatnio rozmawialiśmy. Możemy mu powiedzieć prawdę o rybach. Okej, dobra, mogę albo sprawić, że Nixy będą odpowiedzialne za utonięcie, znaczy inaczej za całe te wydarzenia z tymi latającymi rybami, albo powiedzieć, że po prostu w sarkofagu był cyklop pod rzeką, który powodował te wszystkie dziwne rzeczy. No to w takim razie powiemy, że rzeczywiście cyklop powodował te wszystkie rzeczy. A on generalnie, ten Aizel, widać, że jest bardzo przejęty tym, co my mówimy i się pyta, czy w takim razie rozumiem, że ryby nie będą więcej wskakiwały same na brzeg. To bardzo źle. Czy możemy znaleźć jakiegoś innego cyklopa skąd inąd? Teraz tak, i oczywiście tutaj chodzi Jubilos, który mówi, żeby używać tysiącletniego nieumarłego cyklopa do łowienia ryb. I mówi: baronie, powinieneś rozkazać, aby ta wioska została otoczona palisadą i zabronić swoim poddanym, aby zbliżać się na odległość trzykrotności lotu strzały od niej. Tu jest tak źle, jakby to była plaga. A głupota <laughs> może być zaraźliwa. <laughs> No dobra, okej. To tyle w sumie. No nic więcej tutaj się nie dowiedzieliśmy.
In due time.
Może czegoś nie odkryjemy. Jeszcze może porozmawiamy z tym Brewisem, który tutaj sprzedaje rzeczy. Może jemu też coś możemy opowiedzieć, coś z nim pogadać. Nie, nie ma żadnej nowej opcji dialogowej.
All according to plan.
Jeszcze jest Lidika, z którą też więcej słów zamienić nie mogę. Także wygląda na to, że chyba to by było wszystko. Tu jest jeszcze jakaś część, której nie odkryłem. I tu też gdzieś szedłem, ale nic nie znalazłem. Okej, dobra. No nic, zobaczmy jeszcze, czy jest Ivar, czy jeszcze możemy z nim porozmawiać. Zakładam, że raczej przepadł, że raczej już go nie uświadczymy. Także Także we will see. A u mnie na dworze dzieje się bardzo wiele rzeczy, między innymi alarm, samoloty. Ten odcinek będzie, nie wiem, ile się tam nagra z tego, ale widzę, że Ivara nie ma. Także trochę słabo. Dobra, ale widzę po OBS-ie, że raczej się nic tam złego nie nagrywa. Dobra, coś zostało jeszcze odkryte, jeśli ja dobrze widziałem.
Time's not waiting.
Ktoś coś odkrył, tylko muszę się dowiedzieć gdzie.
Follow my lead.
Okej, dobra, nic na razie więcej nie widzę. Ale coś zadziałało, coś gdzieś poszło. No ciekawe, trudno, no najwyżej nie dane będzie mi odkryć, co to było. Trzeba było się skupiać, trzeba było uważać.
All according.
No dobra, to chyba nie zostało nam nic innego, jak udać się dalej w podróż, aby odnaleźć łono Lamasztu. Ja przy okazji w takim razie zakończę chyba ten odcinek. To będzie krótki odcinek, taki podsumowujący całą tą wioskę, a później po prostu zacznę, znaczy inaczej, ruszę dalej w głąb poszukiwania tego miejsca, z którego magiczne potwory nękają moje ziemię. I przy okazji może, nie wiem, coś zrobię z tym alarmem samochodowym, który mnie strasznie deprymuje. Dobra, okej, jeszcze tylko zobaczę, się rozejrzę na mapie, co tam się dzieje. Tak, jesteśmy bardzo blisko tego miejsca. Już tak czuję, że to jest, idę w dobrym miejscu, idę w dobrym kierunku właściwie. W takim razie ja na chwilę obecną zakończę ten odcinek. Wam ślicznie dziękuję za uwagę. Zostawcie jakiegoś lajka albo komentarz, a najlepiej subskrypcję. No i mam nadzieję, że szybko ruszę z produkcją następnego odcinka. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Hej!